Cześć moi kochani, jestem Merlin, witam was w kolejnym poradniku do naszego Minecrafta. Dzisiaj nauczymy się walczyć z potworkami. Pokażę wam, jak zrobić miecz, używać siekierki do walk i dam kilka wskazówek, jak pokonać zombie, szkielety i inne potwory. Gotowi? Zaczynamy! Więc jak już wiecie, jak zapada noc w Minecrafcie, wtedy pojawiają się potworki, takie jak creepery, zombie czy szkielety. Jeżeli chcemy przetrwać, musimy się nauczyć z nimi walczyć. Niektóre potwory pozostawiają z, z, po śmierci cenne przedmioty, takie jak na przykład strzały od szkieletów czy mięso od zombie. Niekiedy nawet jeżeli posiadają te potworki zbroję, może ta zbroja z nich wypaść. Dlatego słuchajcie, warto wiedzieć, jak takie potworki pokonać. Na początku będziemy chcieli sobie stworzyć miecz. Miecz jest przeważnie najlepszym narzędziem do walki właśnie z potworkami. Aby go zrobić, będziemy potrzebować dwóch bloków materiału, na przykład drewna, kamienia lub żelaza i jednego